Otrzymaliśmy zgłoszenie o pożarze budynku mieszkalnego na ulicy Nowowiejskiej w Dzierżoniowie. Po przyjeździe na miejsce zdarzenia okazało się, że pali się ostatnia kondygnacja. Ogień wychodzi już na zewnątrz dachu, dach się otworzył. W działaniach brały udział zastępy PSP Dzierżoniów, zastępy OSP Roztocznik, Piskorzów, Mościsko oraz Ostroszowice i Bielawa. W zdarzeniu nikt nie ucierpiał, ewakuowanych zostało 6 osób przed naszym przyjazdem i kolejne 6 już po naszym przyjeździe. Przyczyna pożaru jeszcze nie jest znana, będzie to ustalała policja.
Tutaj od tyłu.